Inhalowałem się na zewnątrz i zobaczcie, co dostałem. Dostałem mały prezent upominkowy od sąsiadów. My sobie tak co roku na święta prezentujemy takie małe upominki i ja wam już mówiłem to kiedyś, ale sąsiadów mam przecudownych. Pomimo to, że dalej nie wiedzą, jak <laughs> napisać moje imię, co roku jest ta sama śpiewka, ale nie mam serca, żeby im powiedzieć. Także dostałem, zobaczymy, co tam mi schowali. Coś ciężkiego w każdym bądź razie. Dobra, ja już sobie te taśmy odkleiłem, jeszcze nie zaglądałem do środka, żeby zobaczyć, co tam jest. Także jedziemy. Mamy takie coś. Nie wiem, co to jest w sumie. Światło jest takie ciulowe dzisiaj. U, to jest chyba jakiś perfum. Muszę zobaczyć, zaraz go otworzę. I coś jeszcze tutaj chyba jest. Jest. A, tego nie wiem, czy mogę wam pokazywać, ale to jest mała buteleczka napoju dla dorosłych, także tak to wygląda. Tak, to jest mały perfum Ocean Musk. Jest całkiem ładny, powiem wam szczerze. Na pewno przyda mi się do pracy, także jestem bardzo, bardzo zadowolony. Otwieramy kartkę teraz. Kartka z taką piękną sarenką, no i w środku zapewne życzenia. O, widzicie? Moje imię dalej przeliterowane, <laughs> tak jak zawsze. Śmiesznie. No. Ale bardzo doceniam, bardzo fajnie, także ja na pewno też się będę odwdzięczał, ale oni zawsze tak szybko. Ja nie lubię tak szybko. Wolę, kiedy to jest, wiecie, taki 18, 20 grudnia. Oni są zawsze w domu, także nie boję się, że ich nie będzie albo ich nie złapię. Jest szybka akcja. Napisała do mnie pani w ogóle znikąd i pisze do mnie, czy nie ma miejsca w swojej wolierze dla jednej papugi, bo kupiła ją, a dokupiła ją, żeby jak gdyby sparować ją z inną papugą i one się nie dogodują, gryzą się i ona jest zestresowana, nie wie, co ma zrobić. No jo, tak to jest, jak się kupuje zwierzęta, a nie wie, jak się do tego zabrać.
W każdym bądź razie pojadę do niej, zabiorę tego ptaszka i co? I dołączę go do mojej woliery. Jutro mam sprzątać tę wolierę, więc akurat przełożę go sobie tutaj do klatki, którą mam w domu i jutro go dołączę do całej reszty, jak już posprzątam tam wszystko. Bardzo piękny ptaszek, pokażę wam później, jak już go odbiorę. Teraz idę po klatkę tylko, taką wiecie, małą, żeby go przetransportować i co? I przywiozę go do domu. W ogóle pani mi pisze, że to jest ona, że to jest samiczka i ja patrzę tak na to zdjęcie i sobie myślę, kto ci tak powiedział? A w sklepie mi tak powiedzieli. Ja mówię, przecież to widać od razu, jeżeli ktoś się na tym chociaż trochę zna, to widać, że to jest samczyk. Także jadę po tego samczyka i za niedługo wracam. Zapomniałem wam jeszcze pokazać, ale zrobiłem sobie taki wianek na drzwi. Może w kamerze nie wygląda on zbyt pięknie, ale na żywo jest całkiem efektowny. Muszę go jeszcze poprawić kilka razy i nie wygląda on najgorzej. Co do tego wianka, to miałem kilka gałęzi, nie świerku, tylko Jezu, jak to się nazywa? Tui, bo obcinałem u siebie w ogrodzie kilka gałęzi. I miałem też trochę, zostało mi trochę takiego wieńca, wiecie, co się kładzie na kominek. I mówię, pierdziele, muszę to wykorzystać, bo inaczej wyrzucę. No i tak sobie wykorzystałem i całkiem spoko to wygląda. Myślę, że nie ma tragedii. Nie jest idealnie, ale jest ok. Chciałem wam pokazać, jak go robię, ale rozmawiałem z mamuśką i dziękuję wam serdecznie za wszystkie komentarze, które pisaliście na temat mojej mamy. Pytaliście się, jak się czuję i powiem wam szczerze, że czuć może czuję się lepiej, ale nie wiem, czy to jest spowodowane lekami, czy faktycznie, wiecie, dobrzeje. Zostaję w szpitalu do poniedziałku. Możliwe, że dłużej. Zobaczymy, jak to będzie. Oni jeszcze nie wiedzą, co tak naprawdę się stało i co się dzieje. Wiedzą tylko, że jest coś w żołądku, co tam być nie powinno. I nie wiadomo, czy antybiotyki to zwalczą, czy możliwe, że będzie trzeba operować. Dzisiaj dzwoniła do mnie i rozmawiałem z nią ponad godzinę, to mówiła, że chcą ją dzisiaj jak gdyby nie usypiać, ale dać jej takiego głupiego jaśka, żeby tam posprawdzać wszystko. Podejrzewam, że będą jej robić gastroskopię. No ale zobaczymy. Nie dzwoniła do mnie teraz, bo umówiliśmy się tak, że wiecie, to ona będzie do mnie pisać, ona będzie do mnie dzwonić wtedy, kiedy będzie się czuła, a nie żebym ja wydzwaniał i jej teraz męczył, wiecie, głowę, pytając, jak się czuje, no bo ewidentnie czuje się nie najlepiej. W każdym bądź razie jadę po tego ptaszka i nie powinno to potrwać długo, bo to jest ta sama miejscowość, w której jestem. Także jak już będę wracał, to się do was odezwę. Dobra, tak wygląda Bello. On jest na razie w klatce tutaj w kuchni. Nie chcę go, wiecie, dawać do innych ptaków, bo nie wiadomo, czy nie jest czasami chory na coś, więc kilka dni sobie tutaj posiedzi i zobaczymy, jak sobie da radę. Ja totalnie nieogarnięty, ale zobaczcie, jaki on jest oswojony. O, na palec mi idzie. <laughs> No chodź. Bella. Gdzie leziesz? No. No chodź. Jesteś. Widzisz? Kolejne okienko kalendarza adwentowego wlatuje i dzisiaj otwieram kolejnego Mikołaja. I może tego. Bardzo ciężkie opakowanie. Nie mam pojęcia, co tam się znajduje, ale zaraz sobie zobaczymy. Dzisiaj zdrapiemy sobie kolejną zdrapkę. Jadę z różową, bo już dawno jej nie było, co nie? Także jedziemy z taką zdrapką, a to jest ta euro. Zobaczymy, może jakieś eurasy uda nam się wygrać. Otwieramy sobie tego Mikołaja tutaj. Zobaczymy, co tutaj się... Uuu, coś dużego. Co to jest? Jakiś produkt do włosów, czy... A nie, to jest ferum. <laughs> Serum do twarzy. Nie wiem, co to jest za firma. Nigdy o niej nie słyszałem. Zaraz sobie poczekam, czekajcie. Ale jeszcze tylko słodycz. Takie coś super. Bardzo lubię te hipopotamy. Na tyle nie ma nic napisane o tym, czy ta firma jest wegańska, niewegańska, ale dajcie znać, jeżeli macie więcej informacji na ten temat. Ja zabieram się za drapanie zdrapki teraz. Zobaczymy, będziemy testować. Fajne opakowanie, duże bardzo, ciężkie. Szybkie drapu, drapu, nim mi bateria padnie. Jedziemy z grą drugą. Nie widzicie nic pewnie, co? Jak zwykle. Nie wiem, co tutaj trzeba zrobić. Podejrzewam, że dopasować trzy takie same cyfry, ale ja wami trzęsę. Szok.
Mamy czwórkę, dyszkę, 5 dyszek mamy szansę, słuchajcie, ale chyba nic z tego nie będzie. No, nie ma niestety. Nic tutaj w tej grze nie ma, ale przechodzimy do gry tej tutaj. Zobaczmy, czy coś nam się uda wydrapać. Ale się ciężko drapie tą zdrapkę, ja w ogóle nie wiem czemu. Mamy darmożkę. Kolejną darmożkę. O, może nam się uda coś za friko wydrapać. Stówka, stówka. Puh. Pal licho, nawet darmożki nam nie dali. Ale słabo. Nic tym razem, moi drodzy, nie mamy. Słuchajcie, ja się z wami będę już żegnał. Jest godzina 11:30. Czas się kąpać i iść spać. Jeszcze przedtem muszę tego vloga zmontować. Także dziękuję wam za kolejny cudowny dzień. Mam nadzieję, że spędziliście ten piątek 13 szczęśliwie i że widzę się z wami już jutro w następnym vlogmasie. Trzymajcie się ciepło, pamiętajcie o komentarzach, subskrypcji i kciukach do góry, bo naprawdę wiele to dla mnie znaczy. Jeżeli możecie, to zostawcie mi tam komentarz na dole, będę bardzo się z niego cieszył. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, cześć, na razie. Hej!